A się przedstaw nas wszystkich do kamery.
Właśnie, bo my się nie znamy.
Póki jeszcze mamy aparat.
Cześć, jestem sześcioletnią zmarzniętą dziewczynką. Jest mi bardzo zimno w tyłek, gdyż jestem ubrana w spódnicę.
Michał, to nagrywasz?
I nie wiem, czy dożyję do jutra. Ha, ha, ha.
Witam. Otóż jestem, prawda, aktorem. Aktualnie nie wystąpiłem jeszcze w żadnej scen w tym filmie. Jednak klapsałem, otulałem i, prawda, ogrzewałem, co można też policzyć na mój poczet. Tak.
A ten pan?
No ja jestem dzisiaj dźwiękowcem, jest mi strasznie zimno. Troszeczkę zgłodniałem, ale radzę sobie. Ogólnie atmosfera jest bardzo fajna,
<laughs> Bardzo gorąca.
<laughs>
Scena z jajami, ujęcie trzeciej generacji.
Czekaj. Rzucaj. Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Dobra. Akcja.
Erikiem z lasu.
Chciałem powiedzieć, że jest ogólnie zimno. Jesteśmy tutaj od godziny 6 praktycznie.
Ale nie ma to jak grill w grudniu.
Gdy jeszcze zaczynaliśmy kręcić film i przygotowywać się do jego kręcenia, nie widziałem jeszcze ani Kuby, ani Jasi.
Grill w grudniu przed południem. Ha, ha, ha.
Teraz już widzę bardzo wyraźnie.
Aj, przepraszam, weszłam w kadr.
Jest bardzo fajnie, jest jasno.
Mamy kawę.
Mamy już jakąś tam część filmu za sobą. Jestem z tego powodu zadowolony. Nie wiem, czy dźwięk się tam zawsze pojawił, bo... Ale to już problem reżysera, nie wiem, kim on tam jest.
Teraz.
Ale powiem wam, że to jest fajny pomysł. Z tym kalendarzem, o tak, z tym kalendarzem.
Teraz co? Kręcimy?
Teraz nakręcimy te właśnie rzeczy.
No, jak biegnę przez drogę czasu, tak?
Powiedzmy.
Nie, już była ta scena, ja nie mam siły tak.
Już nie pamiętam, jak wygląda dom rodzinny.
Czekajcie.
Pada, nie wyszedł.
Oj, gazela, szybko by cię wpieprzyli tam na tej... Dobra.
Akcja! Nie, Asia, musisz biegnąć dużo, dużo wolniej.
Skąd wiesz, czy to nie dotykało jakichś krokodyli w Chinach?
No to ty, to problem.
No <laughs> właśnie, a ty mnie tym miziasz tu.
<laughs>
Było widać tamto?